Widzę, że się tu urządziłeś, panie Steele. Teraz, jeśli będzie ci brakowało żywności, zapraszam na łąkę leżącą w pobliżu klasztoru. Znakomicie nadaje się do polowania na króliki. Możesz ich zjeść ile tylko chcesz, bo osobiście uważam je za szkodniki.
Dziękuję, bracie. Wyślę tam kilku myśliwych.
Przyszła wiadomość od Sir Williama. Negocjuje z kupcami flamandzkimi wysłanie oddziału łuczników. Mieszkańcy Flandrii cierpią z powodu powtarzającej się ostrej zimy i potrzebują płótna, które zamierzam im dostarczyć. Sir William zażądał, byśmy natychmiast rozpoczęli jego produkcję. Nie da się tego tutaj postawić, panie. Zapasy żywności kurczą się, panie. W tym miesiącu żywność nie jest wydawana. Nie da się tego tutaj postawić, panie. Nie da się tego tutaj postawić, panie. Nie da się tego tutaj postawić, panie. Twoja popularność spada. Zapasy żywności są bardzo małe, panie.
Skład jest pełen, mój panie. Skład jest pełen, mój panie. Twoja popularność wzrasta.
Nie da się tego tutaj postawić, panie. Nie da się tego tutaj postawić, panie. Nie da się tego tutaj postawić, panie. Skład jest pełen, mój panie. Oto wiadomość od Sir Williama.
Matthew, musisz pospieszyć się z produkcją płótna. Flamandzkie statki kupieckie zauważyły drakkary należące do Olafa Grimtootha, wodza wikingów. W naszym interesie leży, by ci awanturnicy nie wszczęli zamieszek.
Oto wiadomość od Sir Williama.
Olaf kieruje się w twoją stronę, a Flamandowie nie wysłali jeszcze łuczników. Wkrótce wyślę ci konstabla, by służył ci pomocą w sprawach wojskowych, ale pospiesz się, proszę.
Jesteśmy zgubieni. Nikt nie powstrzyma Olafa. Ci spragnieni krwi awanturnicy są nieustraszeni. Nie mamy się co z nimi mierzyć. Ziemia jest zbyt nierówna, żeby tutaj budować, mój panie. Skład jest pełen, mój panie. Nie da się tego tutaj postawić, panie.
To ostatni kawałek płótna. Mam nadzieję, że Sir William ma plan, bo jesteśmy bezbronni.
Nie ma się czego obawiać, Tom. Jestem pewien, że Sir William przybędzie wkrótce z posiłkami.
Przyjechał wędrowny Bard.
Dawno, dawno temu król wydał największą z uczt. Zaprosił lordów i damy z całego królestwa do jednej ze swych.